Czy jesteś zmęczony ciągłym życiem w niepokoju, lęku i nieustannych troskach? Poszukiwanie wewnętrznego spokoju może wydawać się odległe, ale dziś w imię Jezusa możesz doświadczyć prawdziwego pokoju. Łaska Chrystusa jest dostępna, aby przemienić twoje życie. Jeśli jesteś gotowy przyjąć ten wieczny pokój, napisz komentarz poniżej. Pomożemy ci modlić się razem. Wszystkowidzący Panie, Stwórco nieba i ziemi, zgromadzamy się w tej chwili z pokornymi sercami, szukając Twojej żywej i potężnej obecności. Wzywamy Twój Święty Ducha, który wypełnia całą stworzoną rzeczywistość Twoją chwałą i miłością. Duchu Święty, przyjdź i ogarnij nas teraz, gdziekolwiek jesteśmy. Otocz każdą duszę, każde serce, które słyszy tę modlitwę, Twoim pokojem, Twoim światłem i Twoją przemieniającą siłą. Niech w tej właśnie chwili nasze umysły się uspokoją. Nasze serca będą przez Ciebie dotknięte, a wszystkie troski, lęki i strachy rozwiewają się przed Tobą. Panie, niech Twoja obecność stanie się dla nas rzeczywista i namacalna, przynosząc nam pewność, że jesteśmy w Twoich rękach, bezpieczni, kochani i całkowicie opiekowani. Błagamy Cię, Panie, o Twoją boską łaskę. Niech łaska Chrystusa dosięgnie każdego z nas teraz, przenikając nasze serca, przynosząc uzdrowienie, wyzwolenie i odnowę. Niech Twoja łaska, która przewyższa wszelkie rozumienie, dotknie złamanych serc, zmęczonych dusz i niespokojnych duchów, wypełniając nas pewnością, spokojem i pokojem. Niech w tej chwili pokój płynący od Chrystusa, Księcia Pokoju, będzie obficie rozlany nad nami wszystkimi, przynosząc spokój, który przekracza wszelkie okoliczności czy wyzwania, jakie możemy przeżywać. Panie Jezu Chryste, oto stoimy przed Tobą, oddając Ci wszystko, co nosimy w sobie. Kładziemy w Twoich rękach teraz wszystkie nasze troski, lęki, strachy i niepokoje. Wiemy, że często nasze serca są burzliwe pod ciężarem świata i trudów życia. Ale dziś, Panie, chcemy w pełni zaufać Tobie. Oddajemy Ci wszystkie nasze walki, wszystko to, co nas dręczy, wszystko to, co uniemożliwia nam życie w pokoju. Wiemy, że jesteś większy niż jakikolwiek problem, większy niż jakikolwiek strach, większy niż jakikolwiek ból. Dlatego składamy przed Tobą nasze trudności i wołamy o Twoje boskie działanie.
Niech cała rozpacz, którą nosimy w sercach, zostanie teraz zastąpiona Twoim pokojem. Niech cała niepewność, która nas dręczy, zostanie wyparta przez pewność, że Ty jesteś naszym schronieniem i mocą i że w Chrystusie znajdujemy prawdziwy pokój. Kochany Ojcze, oddajemy również nasze strachy, te ukryte strachy, których nie zawsze potrafimy wyrazić, ale które zakłócają nasze dusze i umysły. Wiemy, że znasz najskrytsze części naszego wnętrza i to Tobie oddajemy wszystko, czym jesteśmy, z pewnością, że w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni. W tej chwili, Panie, niech każde słowo tej modlitwy będzie otwartym kanałem, przez który możesz działać cuda w naszym życiu. Niech Twoje słowo, Panie, głęboko dotknie serce każdego słuchającego i przemieni ich rzeczywistość. Niech Twój pokój, który jest zdolny strzec nasze serca i myśli, przybędzie potężnie, przemieniając nasze emocje, odnawiając nasze umysły i odnawiając nas od środka. Niech poprzez tę modlitwę dusze będą dotykane, uzdrawiane i wyzwolone. Niech duchowe bariery, które uniemożliwiają nam życie w pełni pokoju Chrystusa, zostaną teraz złamane w imię Jezusa. Wierzymy, że Twoja obecność jest tutaj, Panie, i że Duch Święty porusza się potężnie, dotykając każde życie i rozpraszając wszelką ciemność, wszelki lęk, wszelką smutek. Twoje światło, Panie, oświetla serca, które były w ciemności, przynosząc jasność, wizję i zrozumienie. Niech wszystkie duchowe więzy, które nas krępują, zostaną rozerwane, a Ty, Panie, ogarnij nas swoją niewyobrażalną i nieskończoną miłością. Panie, niech nasza wiara w Ciebie będzie kluczem, który otwiera drzwi do prawdziwego wewnętrznego pokoju. Niech ufając Tobie całkowicie, doświadczymy pokoju, który przekracza ludzkie pojmowanie, pokoju, który pochodzi tylko od Ciebie. Wykładamy, Panie, że Ty jesteś księciem pokoju, królem naszych dusz. Obiecałeś, że Twój pokój będzie z nami. Nie pokój, jaki daje świat, ale prawdziwy, trwały, głęboki pokój. I odbieramy teraz, Panie, Twój pokój. Dziękujemy Ci za ten pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, strzegący nasze serca i umysły w Chrystusie Jezusie. Nasze zaufanie jest w Tobie, Panie, bo wiemy, że w Chrystusie znajdujemy odpoczynek, bezpieczeństwo, pokój, którego tak bardzo pragniemy.
W tej chwili chcemy się zrelaksować w Twojej obecności. Chcemy odpocząć w Twoim boskim uścisku, wiedząc, że Pan dba o nas w każdym szczególe. Panie, ufamy, że Ty kontrolujesz wszystko. Nawet jeśli burze życia się podnoszą, wiemy, że z Chrystusem możemy odpocząć, bo On ucisza burze i przynosi pokój naszym duchom. Niech ta chwila modlitwy będzie zaproszeniem do pełnego zaufania, całkowitego oddania i trwałego pokoju, który pochodzi wyłącznie od Ciebie. Teraz, Panie, prosimy, aby nasze serca były całkowicie otwarte, by Cię przyjąć. Niech w tej właśnie chwili każdy słuchający poczuje się ogarnięty Twoją obecnością, dotknięty Twoim pokojem i napełniony Twoją łaską. Niech, gdy słuchają tej modlitwy, zrozumieją, że znajdują się w bezpiecznym miejscu, gdzie panuje Twój pokój, gdzie Pan opiekuje się każdym z miłością bezwarunkową. Panie, niech nasza wiara umocni się w tej chwili, abyśmy mogli oddać całe nasze życie w Twoje ręce i odpocząć w Twoim doskonałym pokoju. Niech, gdy poddajemy się Twojej opiece, poczujemy, jak pokój Chrystusa płynie w nas, przynosząc równowagę, spokój i nadzieję. Dziękujemy Ci, Panie, bo wiemy, że Twój pokój jest drogocennym darem, który nas ogarnia i przemienia. Niech od tej właśnie chwili każdy z nas poczuje się odnowiony, przywrócony do życia i umocniony, gotowy żyć w zaufaniu, że w Chrystusie pokój nigdy nas nie opuszcza. Boże miłości i nieskończonej miłosierdzia, przez odkupującą łaskę Twojego Syna, naszego Zbawcy Jezusa Chrystusa, zbliżamy się do Ciebie w tej godzinie z otwartymi sercami, spragnieni Twojej chwalebnej obecności. Panie, Ty znasz każdą włókno naszego istnienia, każdą myśl przechodzącą przez nasze umysły i każde brzemię ciążące na naszych duszach. Prosimy, aby Twoje boskie światło, potężne i przemieniające, objawiło się teraz w sposób jeszcze bardziej intensywny. Wołamy, Ojcze, o obfite wylanie Ducha Świętego, o boski dotyk, który przekracza ludzkie bariery, sięga najgłębszych zakątków naszego istnienia i przynosi pokój, który tylko Ty możesz ofiarować. Wstawiamy się, Panie, za całkowitym rozproszeniem wszelkiego lęku, który kradnie oddech i spokój tym, którzy Cię szukają. Niech każda fala niepokoju, Każdy przyspieszony myśl, który burzy umysł, zostanie uciszony teraz przez Twoją świętą moc. Oświadczam w imieniu Jezusa, że cały lęk zostaje teraz rozwiany, rozpuszczony jak mgła pod słońcem, przez moc Twojego słowa, które mówi: pozostawiam wam pokój, mój pokój wam daję. Jota czternaście dwadzieścia siedem. Niech ta żywa i skuteczna obietnica stanie się rzeczywistością w tej chwili, przynosząc natychmiastową ulgę dla serc pełnych niepokoju. Wołamy również, Boże, o ulgę od wszystkich emocjonalnych brzemion, które dręczą Twoich dzieci. To ciężary smutku, zawodu, strat i bólu, które czasem wydają się zbyt wielkie do udźwignięcia, ale Ty, Panie, jesteś naszym schronieniem i mocą, pomocą zawsze obecną w potrzebie. P S czterdzieści sześć, jeden. Prosimy, aby Twoja delikatna, ale potężna ręka zdjęła te brzemiona jedno po drugim i rzuciła je w Twoje serce pełnego miłości. Niech słuchający poczuje w tej właśnie chwili, jak ciężar znika, a lekkość płynąca od Twojego ducha przywraca wewnętrzną równowagę i przynosi spokój, którego świat nie może dać ani odebrać. Ojcze Niebieski, dotknij każdego obszaru życia tych, którzy słuchają tej modlitwy. Przywróć, Panie, zmęczony umysł, który był bombardowany wątpliwościami, zamieszaniem i strachami. Odnow myśli, dopasuj je do Twojej wiecznej prawdy, aby były pełne nadziei i jasności. Dotknij serce ranne, które być może stwardniało od bólu lub osłabło od samotności. Rozlej swoje balsamujące lekarstwo, Panie, i spraw, aby biło ponownie miłością, radością i wdzięcznością. Przywróć także duszę, która tęskni za Tobą jak łania za strumieniami wód. P S czterdzieści dwa, jeden. Niech znajdzie odpoczynek w Twoich ramionach, Boże, i będzie w pełni zaspokojona Twoją obecnością. Ojcze, wyślij swoich świętych aniołów, aby otoczyli każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Niech utworzą duchową tarczę ochronną wokół nich, chroniąc ich przed wszelkim złem, przed wszystkimi pułapkami wroga, który próbuje ukraść pokój, który Chrystus zdobył na krzyżu. Niech ci służebni aniołowie przynoszą ze sobą poczucie bezpieczeństwa Twojej miłości, szeptując do ducha Twoich dzieci: nie bój się, gdyż ja jestem z Tobą. Is czterdzieści jeden, dziesięć. Niech ta pewność przynosi głęboki odpoczynek, namacalne poczucie, że Pan zastępów ma kontrolę nad wszystkim.
Z wiarą oświadczamy, że każde słowo tej modlitwy spełnia się teraz. Nie ma bariery, która mogłaby oprzeć się Twojej mocy. Nie ma serca, którego nie możesz dosięgnąć. Nie ma sytuacji, której nie możesz przemienić. Twoje działanie, Panie, jest rzeczywiste, potężne i nieodparte. Wołamy, aby słuchający doświadczył wewnętrznego pokoju w sposób jasny, namacalny i przemieniający, jak dar prosto z Twoich rąk. Niech będzie w stanie powiedzieć z pełnym przekonaniem: czuję pokój Boży we mnie, wiem, że On jest tutaj. Niech to doświadczenie zaznacza nowy początek, odnowienie duchowe, gdzie zaufanie do Ciebie jest kotwicą duszy, stabilną i niezachwianą. Panie Boże, w imię Jezusa chcemy teraz wyrazić naszą najgłębszą wdzięczność za Twoją tak rzeczywistą obecność w naszym życiu w tej właśnie chwili. Z sercami pełnymi chwały wynosimy Twoją wierność, Panie. Jesteś Bogiem wiernym, który nigdy nas nie opuszcza. Zawsze jesteś u naszego boku, podtrzymując nas, prowadząc i wspierając, nawet w najtrudniejszych momentach. Dziękujemy Ci, Ojcze, za każde błogosławieństwo, które wylałeś na nas. Każdy dzień życia, każdy oddech, każdy uśmiech, każda okazja to dar płynący bezpośrednio z Twojego miłującego serca. W tej właśnie chwili dziękujemy szczególnie za pokój, który teraz wylewasz na każdego z nas. Pokój, który przekracza ludzkie pojmowanie. Ten, który uspokaja duszę, przynosząc nam spokój pośród burzy i sprawiając, że całkowicie ufamy Tobie. Panie, dziękujemy za każde cuda, które już się dzieją w tej chwili, za niewidzialne przemiany, które rozpocząłeś w naszym życiu. Prosimy, abyś otworzył nasze oczy, byśmy mogli zobaczyć Twoją potężną rękę działającą w każdym detalu naszej drogi. Świętujemy, o Panie, za pokój, który teraz zalewa nasze wnętrze. Oświadczamy z pełną wiarą, że każde serce, które słucha tej modlitwy, jest dotykane przez Ciebie, że łańcuchy, które wcześniej krępowały i zakłócały nasze serca, są teraz łamane. Niech w tej samej chwili każdy z nas otrzymuje spokój, który pochodzi wyłącznie z Twojej obecności, tę serenność, którą tylko Ty możesz dać, Panie, Panie, chwalimy Cię i wynosimy za Twoją wierność. Wiemy, że nigdy nas nie zostawiasz samych, że jesteś z nami przy każdym kroku, prowadząc nas, wzmacniając i podtrzymując. Nawet jeśli bitwy życia się podnoszą, wiemy, że jesteś naszym schronieniem i mocą. Jesteśmy bezpieczni w Tobie, Panie, i to daje nam pewność.
by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Twoja wierność nigdy nie zawodzi i dlatego możemy odpoczywać, wiedząc, że Ty kontrolujesz wszystko. Zachęcamy, Panie, każdego słuchającego, by utrzymał mocną wiarę, by ufał, że zawsze odpowiadasz na modlitwy wypowiadane z szczerością i pokornym sercem. Wiemy, że gdy szukamy Cię całym sercem, nigdy nas nie opuszczasz, zawsze nas słyszysz i zawsze odpowiadasz. Dlatego kontynuujemy naszą drogę w wierze, wiedząc, że nigdy nas nie zawiedziesz. Nasze zaufanie do Ciebie niech będzie niezachwiane, Panie, ponieważ jesteś wierny, by spełnić wszystkie obietnice, które dałeś nam, swoim dzieciom. Panie, prosimy, aby Duch Święty nadal działał potężnie w każdym sercu, które słucha tej modlitwy. Niech On nadal prowadzi nas drogą pokoju, harmonii, duchowego wzrostu i przemiany. Niech Duch Święty nas wzmacnia, uczy, strofuje, gdy potrzeba i przypomina nam, że jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga, całkowicie opiekowanymi i chronionymi przez Twoją miłość. Niech Twoja obecność, Panie, będzie stała w naszym życiu, prowadząc nas do coraz głębszej wspólnoty z Tobą i niech pokój Pański będzie naszym stałym towarzyszem. Panie, wołamy teraz o Twój pokój, o Twoje boskie światło, by nadal świeciło nad nami i nad wszystkimi, którzy słuchają tej modlitwy. Wołamy, by wszystkie działania wroga zostały rozbite, by cała ciemność rozpłynęła się przed Twoją potęgą i by Twój pokój panował w każdym domu, w każdym sercu. Wołamy, by w imieniu Jezusa wszelki lęk, cały strach i wszelka troska zniknęły, a zaufanie do Ciebie było naszym bezpieczeństwem. Panie, jesteś naszym schronieniem, naszą skałą i naszą mocą. W Tobie znajdujemy pokój i odpoczynek. Oświadczamy, że to jest nasz czas zwycięstwa, że pokój Chrystusa osiadł w naszych sercach i że od tej chwili będziemy szli drogą realizacji błogosławieństw i pokoju. Pokój, który nam dajesz, przekracza wszelkie pojmowanie i w nim ufamy, w nim odpoczywamy. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystko, co już dzieje się w naszym życiu. Wszystko jest dobrze, bo Ty kontrolujesz wszystko. W imieniu Jezusa dajemy Ci całą chwałę, cześć i wielbienie. Amen.